Jak zmienić zwykłą poduszkę w dekorację wielkanocną? Wycięcie króliczka z własnego wzoru zleciłam Wikorii. Prostsze wzory możecie wyciąć samodzielnie w domu nożyczkami. Wycięty wzór przyprasowuję po obu stronach poszewki. Odrywamy folię transferową. Następnie przystępuję do układania dżetów. Ja osobiście lubię korzystać z ręcznego aplikatora. Dżetami w kolorze rose zdobię łapki i uszy. I następnie przystępujemy do prasowania. Na koniec pozostało przyszycie mi tylko ogonka. Śmiało można wykorzystać stary pompon od czapki. Tym sposobem świąteczna ozdoba jest gotowa, a Ty zachwycisz znajomych swoją kreatywnością.